Tam jest jeszcze, zdaje się, na tym drugim multiplexie. Mnie się wydaje, że jest pewna nadzieja na przykład na telewizję Trwam, dlatego że nacisk jest bardzo duży i bardzo skandaliczne to wszystko jest, więc być może na tym drugim multiplexie po cichutku ona jednak dostanie.
Serdecznie zapraszam, jest już film, dojechał, będziemy ustawiali projektor.
Więc tak, dzisiaj jest już szósty dzień protestu. Codziennie reprezentant lub reprezentantka Solidarność dwa tysiące dziesięć bierze udział i popiera głodujących. Dzisiaj jest Wojtek. Od której godziny jesteś?
Od dziesiątej trzydzieści.
I do której zamiar masz?
No do jutra do rana.
Aha, czyli śpisz, śpisz tutaj, tak?
Tak, tak, tak.
Jakie są twoje obserwacje?
No, jestem pełen podziwu. Przede wszystkim dla, dla wytrwałości tych ludzi. Mają dobre poczucie humoru mimo wszystko. E, są dobrze zorganizowani, widzę. E, no, to ludzie, którzy mają praktykę, no niestety, ale mają praktykę w tego typu chyba działaniach, więc e, dla mnie to jest w sumie zupełna nowość. Nigdy nie brałem udziału w tego typu protestach. No jedyny protest, jaki, jakim brałem udział, no to był y, protest namiotowy na Krakowskim, co też była dla mnie nowość. E, no i ciekawe doświadczenie. No. Może to nie brzmi najlepiej, no ale to jest mimo wszystko ciekawe doświadczenie.
A rozmawiałeś z głodującymi?
Tak, tak, tak. No, swoją funkcję tutaj y, raczej traktuję jako atrakcję i odświeżenie po prostu może, nie wiem, atmosfery w tym miejscu i wymiana zdań, często po prostu przysłuchiwanie się.
A powiedz, Wojtek, jak widzisz skuteczność tego protestu? Czy
Jeżeli byśmy wszystkie tego typu akcje i, i tego typu protesty rozpatrywali tylko w, w kategoriach skuteczności osiągnięcia tego ostatecznego celu, no to praktycznie mało, mało by która akcja się mogła w ogóle rozpocząć. Więc tutaj trzeba liczyć przede wszystkim na to, że na taką, na takie poczucie, wzbudzenie poczucia wartości w społeczeństwie, bo nasze społeczeństwo kompletnie nie wierzy w to, że może cokolwiek zmienić. Więc jeżeli nagle się znajdzie kilku, kilku jakichś tam powiedzmy no, wariatów według, czy tak ich ocenianych, tak, tak ocenianych przez społeczeństwo, którzy cały czas będą trwać i walczyć o swoją ideę, niezależnie od rezultatu tego, tej walki, No to być może to kiedyś za, zaprocentuje, może w następnym pokoleniu. No, musimy cały czas mieć do czego się odnosić. Jeżeli będzie stagnacja przez dwadzieścia lat, to już jest druga dekada, w której ludzie nie walczą i nie, nie uzyskują, nie, nie, albo przynajmniej mogliby nie walczyć, tak? No to do czego na przykład ja, jako młody człowiek, mógłbym się odnieść? No musiałbym odnosić się do okresu P R L u, no ale który nie jest mi bliski. Więc teraz mam przykład ludzi, którzy mają jakąś swoją ideę, tak? Swój cel i mimo, mimo siły obecnego rządu i wszechogarniającej władzy, jeżeli chodzi o media, oni trwają w swojej walce, więc kiedy ja będę być może o coś, co mnie bezpośrednio będzie dotyczyło, tak, znaczy ta, ta inicjatywa też mnie bezpośrednio dotyczy, bardziej w perspektywie rodzicielstwa, tak, ale coś, co ja będę chciał rozpocząć i ja będę chciał prowadzić, więc będę się odnosił przede wszystkim pamięcią do tych, do tych wspomnień z dzisiaj, tak.
A powiedz, jak spędzasz czas? Wiem, że byłeś na wykładzie. Może coś powiesz.
Tak. Znaczy tutaj zaraz będzie film prezentowany. Wcześniej czytaliśmy, rozmawialiśmy, pojawiało się dużo ludzi z zewnątrz, z, z oznakami wsparcia, tak, z dobrym słowem dla tych ludzi. Była telewizja, więc tutaj życie jednak mimo wszystko jest dosyć aktywne. No i teraz był ciekawy wywiad na temat, na temat właśnie tej manipulacji, jaka jest dokonywana. Na pozór nie, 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 niezbyt szkodliwa, tak? Aczkolwiek jeżeli to zebrać, manipulacji w mediach, tak? Ale jeżeli to zebrać, to faktycznie...
No i jeszcze jedna prośba. Czy mógłbyś pozdrowić swoich przyjaciół Solidarnych dwa tysiące dziesięć?
A rzeczywiście, no pozdrawiam swoich przyjaciół Solidarnych dwa tysiące dziesięć. Dziękuję im, że ze mną wytrzymują. No i pewnie ktoś jutro mi będzie zastąpi mnie, więc no, trzymajmy tak dalej.